Witajcie. Słuchajcie, dzisiaj pierwszy materiał z cyklu o tym, jakie są nam wciskane produkty, czym bombardują nas reklamy i w jaki sposób można sobie dobrze rozplanować dietę, aby nie trzeba było tych wszystkich suplementów, medykamentów stosować. Na pewno niektórzy z Was oglądają czasem telewizję, czy nawet jeżeli nie oglądacie telewizji, bo wiem, że teraz dużo ludzi po prostu nie ma na to czasu, ale w czasie jazdy samochodem na pewno macie odpalone radio i słyszycie mnóstwo reklam, które idą po prostu w przerwach między muzyką, w przerwach w trakcie filmu i tak dalej, i tak dalej. Jak najprawdopodobniej zauważyliście, duża część, bardzo duża część procentowo tych reklam są to reklamy środków farmaceutycznych, różnych suplementów diety, które są nam wciskane na każdym kroku. Generalnie jest tu teraz taka gama po prostu tych wszystkich środków, że aż głowa pęka. Oczywiście poza środkami przeciwbólowymi, których zdecydowanie jest bardzo, bardzo duża część reklamowana, tak procentowo, to na pewno mamy szereg różnych suplementów na skurcze, na wzdęcia, na lepsze trawienie, prawda, na gazy, <laughs> na potencję i tak dalej, i tak dalej. Już pomijając oczywiście inne reklamy, ale nas będą interesowały te, które tyczą się każdej osoby. Nie będę tutaj mówił o środkach oczywiście, które są tylko tam środkami skierowanymi dla kobiet czy dla ludzi starszych. Będziemy mówili o tych środkach, które nam po prostu wciskają dla każdej przeciętnej osoby, niezależnie od wieku i niezależnie od płci. Dzisiaj pierwsza część materiału z tego cyklu i będziemy mówili o skurczach, o potasie, o magnezie. Duża część z tych reklam, które tam w telewizji, w radiu lecą, na pewno, jak zauważyliście, są to reklamy suplementów, które mają nas zabezpieczyć przed skurczami. Oczywiście jako pierwszy tego typu suplement jest reklamowany i generalnie każdy ma gdzieś tam zakodowane w pamięci z tych reklam i gdzieś tam każdy w świadomości ma zakodowane, że od tych skurczów ma nas uchronić magnez, no nie? Bo gdzie cały czas nas bombardują, że magnez na skurcze, magnez na skurcze i magnez jeszcze raz na skurcze. Sprawa nie jest taka prosta, nie wystarczy suplementować się magnezem, żeby do tych skurczy nie dochodziło. Generalnie magnez nie ma wcale aż tak dużego wpływu na skurcze, czy też na uchronienie nas od skurczy. Tutaj całym tym procesem i tym, czy te skurcze będą u nas powstawały, kontroluje i reguluje gospodarka elektrolitowa, czyli to, ile my dostarczamy wody, ile dostarczamy sodu, ile dostarczamy potasu i też magnezu i w jakich ilościach też to nasz organizm wypłukuje, ponieważ tutaj trzeba zwrócić uwagę też na różne czynniki, które wypłukują nam te pierwiastki, zwłaszcza magnez, potas, czyli stres, czyli nadmierne użycie kawy, prawda? Wszystko, co jest nam w stanie wypłukiwać ten potas, magnez w nadmiernej ilości. Warto zauważyć też, że generalnie z tych trzech pierwiastków, magnez, potas i sód, najprostszym do dostarczenia i w największej ilości znajdującym się w produktach spożywczych, nawet w tych nieprzetworzonych, ponieważ dużo produktów spożywczych nieprzetworzonych też zawiera dość sporo sodu, zwłaszcza w przypadku osób ćwiczących, które stosują w swojej diecie dość sporo białek jaj, żeby uzupełnić podaż białka w ciągu dnia. Więc tutaj osoby, które stosują dużo białek jaj, mają tego sodu bardzo dużo w diecie. 100 gramów białka z jaja to jest około 150 mg czystego sodu, co w przeliczeniu na sól kuchenną, żeby Wam tutaj porównać to do soli kuchennej. Sól kuchenna, czyli chlorek sodu, zawiera około 40% czystego sodu, więc 150 mg sodu to jest odpowiednik mniej więcej 300-350 gdzieś miligramów czystej soli kuchennej, czyli 100 gramów białek z jaj, czyli w zasadzie z dwóch elek jaj, bo prawie już jest 100 gramów białka jaja, mamy prawie 1/3 grama soli w przeliczeniu na sol kuchenną. Mniej więcej możecie sobie to tak tutaj porównać. Więc generalnie sól w naszej diecie i tak przeważa nad resztą tamtych pierwiastków. Jest na pewno dostarczana w największej ilości i na pewno jest pierwiastkiem tutaj, który odpowiada za gospodarkę elektrolitową w dużym stopniu, który po prostu jest łatwo dostarczany w pożywieniu i raczej tutaj na braki sodu nie możemy, nie ciężko nam będzie się narazić, jeżeli w miarę dobrze prowadzimy dietę. No oczywiście tutaj, jeżeli ktoś w ogóle nie spożywa takich produktów, żywi się bardzo jałowo i nawet nie ma tych białek jaj, tylko żywi się głównie mięsem i warzywami, to oczywiście i nie soli, to oczywiście też jest to błąd, ponieważ eliminowanie sodu do zera praktycznie, jak już tam mówiłem w filmikach o wodzie, jest niewskazane ze względu na wydzielanie aldosteronu, który później w reakcji obronnej jest wydzielany i jako reakcja obronna zatrzymuje tą wodę w organizmie na gorsze dni, no nie? Ale to już inna kwestia. Wracając do tych suplementów, <laughs> które mają nas uchronić przed skurczami. Oczywiście dużo firm teraz też zaczęło produkować suplementy, które mają oprócz tego magnezu potas. Ale generalnie zawsze ten magnez jest nam sugerowany na pierwszym miejscu jako Coś, co ma zapobiec naszym skurczom. I bardzo często spotykam się z opiniami klientów, moich znajomych, czy ludzi ćwiczących, z którymi tam czasem rozpisuję diety, że mają skurcze, stosują magnez i w niczym to nie pomaga. I rzeczywiście bardzo często tak jest, ponieważ nie rozchodzi się tutaj w dużej mierze o magnez, tylko rozchodzi się z reguły o potas. Jeżeli już ze strony naszej diety tam mamy odpowiednią ilość sodu, to z reguły jest zapewnione. Jeżeli mamy odpowiednią ilość wody, jak już tutaj mówiłem wiele razy przy filmikach i generalnie teraz jest takie podejście w dietetyce, że tej wody sugeruje się spożywanie większych ilości, to jest jak najbardziej wskazane, zwłaszcza w przypadku ludzi ćwiczących, osób ćwiczących. Tutaj spożywanie dużych ilości wody też zabezpiecza nas przed odwodnieniem mięśni. Jak wiecie, organizm składa się tam w dużej mierze z wody i trzeba to zapewnić, żeby ta woda była cały czas. Natomiast co do potasu, jak zrobić tak, żeby w naszej diecie tego potasu było odpowiednio dużo, a żeby nie trzeba było się suplementować dodatkowo potasem i kupować go w aptece. Warto sobie otworzyć w internecie coś, po prostu wpisać w Google tabelę zawartości potasu w produktach i na pewno znajdzie nam parę stron, bo ja czasem też sobie sprawdzam, nie wszystkie znam na pamięć. Też sobie czasem uzupełniam wiadomości, żeby zobaczyć, ile dokładnie w jakim produkcie mamy potasu. Jeżeli ktoś prowadzi swoją dietę dość jałowo, mam tu na myśli, jeżeli chodzi o źródła węglowodanów, które są spożywane. Jeżeli jest to tylko ryż, kasza, płatki owsiane, te produkty, które dostarczają nam węglowodanów, generalnie nie zawierają potasu w żadnych odpowiednich ilościach. Tam w ryżu, w kaszy, w waflach ryżowych i w płatkach owsianych tego potasu jest bardzo mało. Stąd też uzupełnianie, tutaj trzeba ten potas sobie uzupełnić. Jeżeli stosujemy takie źródła węglowodanów w naszej diecie, to ten potas będziemy oczywiście chcieli uzupełniać z jakiegoś produktu, który nie ma już węglowodanów, tak żebyśmy się z naszym makro wyrobili. Co do produktów, które mają bardzo dużo potasu, a praktycznie nie mają węglowodanów, czy mają bardzo małe zawartości węglowodanów, to tak klasycznie oczywiście brokuły mają dość sporo potasu. Brukselka ma na pewno też bardzo dużo potasu, tutaj chyba nawet przewyższa brokuły. Szpinak też bardzo dużo potasu. Generalnie wszystko co zielone jak na razie, jak widzicie, brukselka, brokuły, szpinak. Też bardzo dużo potasu seler. Generalnie wszystkie warzywa zielone mają dość sporo. Jeżeli chodzi o takie, które mają właśnie bardzo niskie zawartości węglowodanów, bo jeżeli ktoś tutaj rzeczywiście głównie stosuje ryż, kaszę, płatki owsiane, no to będzie chciał korzystać z takich, żeby uzupełnić sobie tą dietę.
Natomiast powstaje wtedy kolejny problem. Jeżeli jemy tak surowe, tak jałowe źródła węglowodanów, plus będziemy uzupełniać dużymi ilościami tych zielonych warzyw ten potas, no to powstanie tutaj problem z nadwyżką błonnika, który też nie jest wskazany i stąd będą się robiły wzdęcia, wypchany brzuch i tak dalej. Więc tą dietę trzeba by było sobie troszeczkę bardziej rozwinąć i z tych tabeli zawartości potasu w produktach spożywczych wyciągnąć troszeczkę więcej do swojej diety i troszeczkę włączyć do swojej diety produktów, które nie będą nam za bardzo zapychały jelit błonnikiem, bo nadmierna ilość błonnika jest jak najbardziej niewskazana w diecie i stąd powstają różne problemy gastryczne później. Oraz trzymanie wody w jelitach i wypchnięty brzuch, ponieważ tutaj błonnik bardzo długo przetrzymuje wodę w jelitach, nie pozwala na ujście tej wody z powrotem, na zwrócenie tej wody do organizmu z powrotem, więc ten brzuch jest dość mocno wypchany. Warto się tam zagłębić troszeczkę i sobie tak skomponować dietę, ponieważ bardzo dużo tych produktów spożywczych możemy sobie spokojnie włączyć w diecie naszej, dostosować sobie do naszego trybu życia, do naszego treningu. Tam, gdzie mamy okres potreningowy, zastosować sobie pewne produkty, które mają wyższy indeks glikemiczny i zawierają węglowodany, zamienić troszeczkę, odjąć na przykład z ryżu, dołożyć tych produktów jako zastrzyk węglowodanów z dodatkową dużą dawką potasu. Tutaj na pewno wejdą nam idealnie w posiłkach potreningowych, jakichś pierwszych w miarę lekkich, daktyle, banany, te produkty mają dość sporo potasu. Kiwi na pewno jako uzupełnienie też pobudza procesy trawienia, więc tutaj kiwi bardzo fajnie. Tak jak mówiłem, daktyle, banany, kiwi, rodzynki jak najbardziej, rodzynki troszeczkę więcej tutaj dostarczymy też przy okazji błonnika, aczkolwiek rodzynki mają bardzo dużo potasu i bardzo fajnie się komponują z niedużą ilością zwykłego ryżu, więc będziemy mieli produkt tutaj, który będzie miał troszkę błonnika, troszkę węglowodanów złożonych, troszkę cukrów prostych z tych rodzynek i bardzo dużą zawartość potasu. Więc można sobie bardzo fajnie to włączyć, wkomponować w dietę. Na pewno też mamy do wyboru takie produkty, które mają bardzo dużo potasu, jak ziemniaki, i bardzo dobrze by było sobie część tych produktów spożywczych, z których czerpiemy węglowodany w ciągu dnia, wkomponować zwykłe nasze polskie ziemniaki, ponieważ one mają bardzo małą zawartość węglowodanów w dużej objętości, więc ciężko jest zjeść tak dużą porcję ziemniaków na raz, żeby przedobrzyć gdzieś tam z ilością węglowodanów. Generalnie one fajniej sycą niż ryż, a mają bardzo dużo potasu, bo tak naprawdę ryż, kasza czy płatki owsiane poza błonnikiem i węglowodanami niewiele wnoszą do naszego organizmu.
Tutaj jest mało pierwiastków, te zbożowe produkty nie mają tak dużo tego potasu, który jest bardzo ważny, on jest tak naprawdę jednym z kluczowych. Jednym z kluczowych w gospodarce elektrolitowej sód i potas to są najważniejsze. Magnez jest troszeczkę na dalszym miejscu. Oczywiście on wpływa na regenerację, też gospodarka elektrolitowa, na pewno drgania mięśni będzie fajnie eliminował, będzie pozwalał się uspokoić, będzie pozwalał organizm wyciszyć, lepiej zregenerować. Natomiast jeżeli chodzi o tą na pierwszym planie gospodarkę elektrolitową i te skurcze i wszystko, co się dzieje w naszym organizmie, na to, żebyśmy nie trzymali wody, żeby ta woda była trzymana w odpowiednim miejscu, czyli w mięśniach, a nie pod skórą, to tutaj na pewno będziemy potrzebowali tego potasu więcej. Więc pierwszy taki punkt, który trzeba sobie zapewnić, to ten potas, ponieważ w innych, tak jak mówiłem, produktach spożywczych jest go po prostu mało. Jest go mało, warto sobie tą tabelę otworzyć, zobaczyć, wkomponować w dietę. Na pewno jest tam tyle produktów, które mają bardzo dużo potasu, które będziecie mogli zastosować w różnych porach dnia, w zależności od tego, ile mają węglowodanów w składzie, jak dołożyć, o jakim indeksie glikemicznym, jak szybko będą podnosiły poziom cukru we krwi, więc do każdej pory dnia i do każdego posiłku na pewno z tych produktów będziecie w stanie sobie dołożyć, dokomponować do waszej codziennej diety odpowiednią ilość potasu, tak żeby przy okazji nie przedobrzyć z węglowodanami, z cukrami prostymi i nie przedobrzyć też z błonnikiem. Tabelę zawartości potasu w produktach wystarczy wpisać w Google, bardzo prosta sprawa. A więc niekoniecznie trzeba się suplementować i wciskać w siebie potas z apteki. W kolejnych etapach tego materiału, tych materiałów, tej serii materiałów o tym <laughs> zamiast apteki, co zamiast apteki stosować, będę mówił o innych rzeczach, które warto sobie zapewnić od strony diety, żeby nie trzeba było ich sobie zapewniać od strony apteki. A tutaj jeszcze wracając troszeczkę do potasu, na pewno oczywiście wszystkie zioła, wszystkie substancje, wszystkie zioła, tutaj mięta, majeranek, oregano, bazylia, tymianek, miks prowansalskich, czyli też te, o których tutaj mówiłem, wszystkie zioła, pietruszka, koperek, to też wszystko zawiera bardzo dużo potasu, przy okazji będzie wpływało na poprawne trawienie, ale o tym będę mówił w materiale o trawieniu, o zamiennikach suplementów poprawiających nam trawienie i zmniejszających dolegliwości gastryczne. Oczywiście nie mówię tutaj o ziołach tych do palenia, bo te do palenia, przynajmniej dostarczane w postaci palenia, nam tego potasu nie dostarczą, no nie? <laughs> Chyba że zjedzone, no to może. Więc tak, pozdrawiam Was i przejrzyjcie tabelę zawartości potasu w produktach spożywczych. Pozdrawiam.